Być może przez całe życie czułeś, że jesteś inny, że coś cię wyróżnia, że świat, który widzą inni, nie do końca pasuje do tego, co ty czujesz w środku. To nie przypadek. To może być znak, że zostałeś wybrany. Przez wszechświat. Nie, nie chodzi o bycie lepszym. Chodzi o misję, o przebudzenie. I dziś przedstawię ci 5 dowodów, że to właśnie ty jesteś jednym z tych, których świat tak bardzo teraz potrzebuje. Zacznijmy. Twoje życie nie było łatwe. I nie chodzi tylko o to, że przeżyłeś trudne chwile, bo kto ich nie miał? Chodzi o to, że twoje cierpienie zawsze było głębsze. Zbyt głęboko czułeś, zbyt mocno się angażowałeś. Raniły cię rzeczy, które innych nie ruszały. A może od najmłodszych lat miałeś poczucie, że musisz przejść przez coś ciężkiego, jakby życie nieustannie testowało twoją siłę. To dlatego, że dusze wybrane do duchowej misji muszą się oczyścić przez ogień. Nie po to, żeby cierpieć, ale po to, żeby zrozumieć. Tylko ktoś, kto upadł, potrafi naprawdę podnieść innych. Kolejny znak? Obcość, wyobcowanie, inność. Nie umiesz się dopasować. Imprezy, small talk, powierzchowne relacje, to cię męczy. Nieraz zadawałeś sobie pytanie, czy coś jest ze mną nie tak? Nie, nic nie jest z tobą nie tak. Po prostu widzisz głębiej, czujesz więcej. I dlatego zwykłe rozmowy przestają cię interesować. Twoja dusza woła za czymś autentycznym, za prawdą. A to kolejny znak. Wybrani nie pasują do systemu, bo mają pomóc go uzdrowić. Zastanów się, czy często zdarza się, że obcy ludzie powierzają ci swoje sekrety? Czy znajomi mówią, nie wiem czemu, ale tylko tobie mogę to powiedzieć? To nie przypadek, to twoja energia. Ona daje poczucie bezpieczeństwa. Jesteś nośnikiem światła. Ludzie często nieświadomie wyczuwają twoją mądrość, nawet jeśli ty sam jej jeszcze do końca nie widzisz. To jeden z najpotężniejszych znaków. Jeśli ludzie przychodzą do ciebie z bólem, to znaczy, że masz coś, co może go uzdrowić. Znasz to uczucie, kiedy coś po prostu wiesz? Nie masz dowodów, nie masz racjonalnych argumentów, ale czujesz. I potem okazuje się, że miałeś rację. Twoja intuicja nie jest zwykłym instynktem, to na język wszechświata, mówiący do ciebie. Wybrani często mają silne sny, przeczucia czy nawet wizje. To jak wewnętrzny GPS, bo twoja ścieżka nie jest zwykła i dlatego potrzebujesz prowadzenia z wyższej płaszczyzny. Ostatni znak, ale jeden z najważniejszych.
Synchroniczności. Spotykasz kogoś przypadkiem, kto mówi dokładnie to, co musiałeś usłyszeć. Znajdujesz książkę, która odpowiada na twoje pytanie. Widzisz powtarzające się liczby. 22, 22, 333. To nie przypadek. To kodowanie duchowe. Wszechświat mówi, jesteś na dobrej drodze, nie przestawaj. Jeśli widzisz te znaki, to jesteś w procesie przebudzenia, a twoje życie zaraz się zmieni. Bycie wybranym nie oznacza bycia idealnym. To oznacza, że masz misję. Że jesteś częścią zmiany, która dzieje się teraz, na poziomie świadomości całej ludzkości. Ale nie musisz niczego robić na siłę. Twoja obecność, twoja energia, twoje serce już są światłem. I jeśli ten odcinek poruszył coś w tobie, to już sam ten fakt jest dowodem. Dziękuję ci, że jesteś. Dziękuję, że słuchasz. Jeśli czujesz, że ten przekaz może pomóc komuś jeszcze, udostępnij. A jeśli chcesz więcej takich treści, zasubskrybuj Pokój Duszy. Tu jesteś bezpieczny, tu jesteś widziany, tu jesteś w domu.